Hello, my dear students! Czy często rezygnujesz z angielskiego w danym dniu, gdy nie możesz wygospodarować co najmniej 30 minut na naukę? Czy z tego powodu, że nie ćwiczysz regularnie, masz poczucie przegranej i wyrzuty sumienia? Czy nie sądzisz, że poczucie przegranej to największa przeszkoda, jaka stoi na Twojej drodze w osiągnięciu płynności w języku angielskim? Nie martw się, jest na to sposób. Zobacz i sprawdź sam. Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Największym problemem, jaki dosyć często pojawia się podczas nauki języka angielskiego, jest brak czasu na regularną naukę. Codziennie nam coś wypada, jakaś pilna sprawa i nie możemy usiąść do angielskiego, ani spokojnie poćwiczyć tak jak planowaliśmy. Rodzi to frustrację i złość na samego siebie. Jest to częsty powód rezygnowania z nauki. Jeżeli choć raz zmieniły Ci się plany i zamiast angielskiego robisz coś innego, jest duże prawdopodobieństwo, że za chwilę znowu Ci coś wypadnie i będzie Ci jeszcze trudniej kontynuować naukę. Chcę Ci zaproponować dziś coś, co uspokoi Twoje sumienie i pozwoli Ci wyrobić w sobie nawyk codziennego szlifowania języka angielskiego. Nawet jeżeli nie możesz wygospodarować 30 minut. Jest to rozwiązanie, które przyda Ci się przede wszystkim dlatego, że nabierzesz poczucia dobrze wykonanej roboty i uspokoisz swoje sumienie. Zniknie poczucie klęski. Jakie to rozwiązanie? Jestem pewna, że jesteś w stanie wygenerować co najmniej 5 minut w ciągu dnia. Może nawet i więcej. W przerwie na kawę, śniadanie lub stojąc w korku na światłach. Wygeneruj taki krótki czas, żeby zrobić coś, cokolwiek po angielsku. Co możesz zrobić? Możliwości jest mnóstwo. Wystarczy, że uruchomisz swoją wyobraźnię. Posłuchaj nagrania na YouTubie po angielsku. Oczywiście w temacie, który Cię interesuje. Włącz podcast lub MP3, kiedy przygotowujesz posiłek. Przeczytaj aktualne wiadomości na BBC lub na innej stronie dla uczących się angielskiego. Zrób jedno ćwiczenie na ulubionej aplikacji do nauki języka angielskiego lub w mojej grupie Angielski dla pracujących, gdzie codziennie dostajesz krótkie ćwiczenia do wykonania. Jeżeli znajdziesz kilka takich 5-10 minutowych wolnych przestrzeni na język angielski, w ciągu całego dnia może uzbierać Ci się sporo czasu na ćwiczenia. Zdziwisz się jak wiele, może to być nawet 30 minut albo i więcej. Sprawdź sam. Ważne jest to, żebyś wykorzystał każdy nadarzający się moment, każdą chwilę na pracę w języku angielskim. Wtedy pod koniec dnia możesz spokojnie zasnąć z poczuciem dobrze wykonanej pracy, że wykorzystałeś swój czas efektywnie i nie zmarnowałeś ani chwili. Nawet jeżeli w rzeczywistości nie było to 30 minut pod rząd. Spokój umysłu i poczucie dobrze wykonanej roboty zmotywuje Cię i ułatwi Ci naukę. Zobaczysz, jaki przyjemny stanie się angielski dla Ciebie. Nabierzesz nawyku i chęci na jeszcze więcej angielskiego w Twoim życiu. A stamtąd już tylko krok do sukcesu w angielskim.
Jeżeli spodobało Ci się to nagranie, polub, podziel się z innymi, skomentuj i dołącz do naszej grupy na Facebooku Angielski dla Pracujących. Magdalena Rynkiewicz, pomagam osiągnąć sukces po angielsku. Goodbye!